Cześć! W dzisiejszym nagraniu pokażę Ci, jak krok po kroku ustawić płatną reklamę na Facebooku, tak aby stosunkowo niewielkim kosztem dotrzeć do jak największej liczby odbiorców ze swoją, ze swoją reklamą. Podam przykład ostatniej mojej reklamy za pięćdziesiąt złotych, która była wyświetlana przez dziesięć dni. Taka właśnie oto brzydka, brzydka reklama. Dlaczego brzydka, to powiem za chwilę. Za pięćdziesiąt ziko dotarła do siedmiu tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osób i z tych ponad siedmiu tysięcy osób każdy widział tą reklamę średnio dwa razy. Dodam tylko, że zasięg tej reklamy, jeśli chodzi o lokalizację, to nie, to nie była cała Polska, bo wynik byłby marny, a było to miasto około osiemnastotysięczne z promieniem wokół miasta dziesięć kilometrów, gdzie takich odbiorców Facebook znalazł mi, nie odbiorców, tylko użytkowników Facebooka na tym terenie, którym powiedziałem, było dwadzieścia jeden tysięcy, czyli średnio co trzecia osoba, która mieszka na tym obszarze, yy, mająca Facebooka, widziała moją reklamę przynajmniej dwa razy. A teraz już przejdziemy do rzeczy. Jeśli masz już za sobą yy, jakąś, że tak powiem, jakieś doświadczenie w promowaniu postów, zapewne klikałeś przy swoim poście tutaj promuj post. I to był twój pierwszy błąd, ponieważ yy, klikając tutaj promuj post, yy, bardzo ograniczasz się, jeśli chodzi o swoją reklamę, ponieważ promowanie się za pomocą tego przycisku ma na celu tylko złojenie cię z kasy przez Facebooka i nic więcej. Poza tym nie masz tu, tutaj klikając promuj post masz dostęp do nie wszystkich możliwości, jakie, jakie Facebook daje swoim reklamodawcom. Zatem nie klikamy tutaj żadne promuj post, tylko wchodzimy na stronę biznes kropka facebook kropka com. Możesz pisać w wyszukiwarce Facebook Business Manager, wyskoczy właśnie taka oto strona. Wchodzimy, się, wchodzimy tam. Należy tam skonfigurować swoje konto, swój profil po prostu firmowy, skonfigurować płatności, w jaki sposób będziecie rozliczać się z Facebookiem za reklamę. I po wykonaniu tych wszystkich czynności, będąc tutaj właśnie w menedżerze firmy, wchodzimy tutaj w tą ikonkę tych trzech poziomych kreseczek, klikamy tutaj wszystkie narzędzia, klikamy menedżer reklam.
Menedżer reklam nam się ładuje. Ja zaraz pokażę właśnie krok po kroku, jak taką reklamę stworzyć. Tu są moje obecne reklamy. Klikamy nową reklamę, utwórz. I tutaj mamy do wyboru kilkanaście celi reklamowych. Nie będę tutaj tłumaczył każdego z nich. Powiem, jak zrobić to moim zdaniem najbardziej uniwersalnie, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób. Proponuję kliknąć zasięg. Nazywam swoją kampanię, będzie to zasięg Tomasz. Wyznaczam budżet dzienny. Będzie to na poziomie pięciu złotych. Puścimy reklamę na dziesięć dni za piątaka dziennie. Tutaj klikamy najniższy koszt i tutaj możemy eksperymentować. Tu mamy do wyboru albo najniższy koszt, albo limit oferty. Proponuję eksperymentować, bo to przy każdej działalności troszkę inaczej wychodzi. Mi nieraz wychodzi najtaniej, jeśli ustawię najniższy koszt, a nieraz na przykład limit oferty na poziomie na przykład dziesięć złotych za tysiąc odbiorców. Ustawimy na razie sobie najniższy koszt i klikamy kontynuuj. Wybieram fanpage, którego będę reklamował. Następnie wybieram lokalizację mojej grupy odbiorców, czyli jest to moje małe miasto Sokołów Podlaski. <clears throat> Ustawiam sobie promień do siedemnastu kilometrów wokół miasta. I tak jak widzimy, pokazało mi potencjalny zasięg, to jest dwadzieścia osiem tysięcy osób mieszkających na tym obszarze. Tutaj ustalam sobie jeszcze grupę wiek mojej grupy odbiorców. Domyślnie jest to osiemnaście sześćdziesiąt pięć. Będę reklamował monitoring. Grupa od osiemnastu jest trochę za młoda. Ustawię sobie tutaj powiedzmy od dwudziestu pięciu.
No i powiedzmy zostawimy te sześćdziesiąt pięć. Mam tutaj już grupę zmniejszoną o dwadzieścia do dwudziestu tysięcy osób. Teraz jeszcze bardzo ważna rzecz. Tu jest taka rubryka języki. Trzeba powiedzieć, że w Polsce jest w zależności od regionu do dziesięciu procent osób, które nie mówią w języku polskim. Czyli jeśli moją reklamę w języku polskim skieruję na obszar i nie zaznaczę tutaj, że będzie to język polski, to moją reklamę zobaczą także mieszkający na tym terenie Ukraińcy czy Mołdawianie. Dlatego tutaj w języku wpisujemy język polski i w tym momencie wiem, że moja reklama będzie trafiać tylko do osób posługujących się językiem polskim. Jedziemy dalej. Bardzo ważna rubryka umiejscowienia. Domyślnie mamy ustawione jako automatycznie. W nawiasie jest napisane zalecane. Generalnie zasada reklamy na Facebooku jest taka, że jeśli Facebook pisze coś zalecane, to najlepiej zrobić odwrotnie. Bo te zalecane to jest działa w interesie najlepiej Facebooka. Dlatego klikamy edytuj umiejscowienie i tutaj mamy tak, pierwsza platforma to jest Facebook. Proponuję zostawić tylko kanały aktualności, proponowane filmy, Marketplace zostawiamy i relacje też. To są, to są stosunkowo młode formaty i tam jeszcze nie ma takiego nasycenia reklam, dlatego można zostawić Marketplace i relacje. To nie będzie reklama na Instagramie, więc całego Instagrama yy, odhaczam, a także odhaczam te nieszczęsne Audience Network. Zaznaczam Messengera. Z tego względu, że reklama w, Messenger, w Messengerze wyświetla się na telefonie yy, prawie na całym ekranie. Budżet, mamy harmonogram, tutaj optymalizacja pod kątem wyświetleń reklamy. Yy, I tutaj mamy do wyboru zasięg zalecane. Wyświetlimy Twoje reklamy maksymalnej liczby osób i tak jak mówiłem, co jest zalecane, robimy na odwrót. Klikamy na wyświetlenia. I będziemy do znudzenia wałkować ludziom na tym terenie tą reklamę. Wydaje się, że wszystko jest ustawione. Klikamy kontynuuj.
Teraz tak, format mojej reklamy to będzie pojedynczy obraz. Teraz co do właśnie wymiarów obrazu. Obraz reklamy na Facebooku najlepiej, jeśli ma tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli szerokości i długości. Rozmiar zalecany grafik trochę się właśnie zmienił. W tym momencie najlepiej działają reklamy kwadratowe, czyli lub pionowe, czyli takie, które lepiej prezentują się na urządzeniach mobilnych. Ja już mam obraz, który sobie stworzyłem. Zaraz zobaczycie ten szkaradny obraz. Tak, to jest moja grafika reklamowa, która się zaczytała w rozmiarze, tak jak mówiłem, tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. I chciałem tutaj na dwie rzeczy zwrócić uwagę. Pierwsza to jest zdjęcie, które tutaj użyłem w tej grafice, czyli ten kawałek domu z tą kamerką. Yy, yy, uważam, że nie należy wrzucać stokowych, ładnych zdjęć z banków, ponieważ po prostu one nie działają. Im bardziej naturalne zdjęcie, nawet im brzydsze, im bardziej rozmazane, tym większą skupia ono uwagę. Druga rzecz to jest właśnie ten napis, który możecie uznać za karygodny wręcz, no bo jak to napisany w Paincie, i a przecież można nanieść ładną czcioneczkę. Otóż nie można. Zalecenia reklam na Facebooku są jednoznaczne. Tekst reklamowy, który jest na grafice, nie może zajmować mniej więcej niż dwadzieścia procent obrazka. dwadzieścia procent, czyli mniej więcej taki kwadracik, yy, trochę mniejszy niż jedna czwarta tego obrazka. Jak widzicie, mój, moja grafika, yy, przepraszam, mój napis na tej grafice jest dużo większy niż dwadzieścia procent. Ano właśnie dlatego, że w ten sposób można Facebooka troszkę oszukać. Jeśli wstawiłbym normalny napis normalną czcionką, to algorytm Facebooka by wychwycił wielkość tego napisu, że jest większa niż dwadzieścia procent i wywaliłby mi tu po prostu informację, że moja reklama nie będzie docierała do szerszego grona odbiorców, ponieważ napis jest za duży. W ten sposób oszukuję niejako system, piszę odręcznie i też piszę w taki sposób, aby niezbyt ładny. Gdyby te literki były ładne, drukowane, takie nie z taką dużą lachą, że tak powiem, to Facebook też by to wyłapał. Natomiast napis jest w miarę czytelny, nie jest doskonały, ale jest dużo większy. I myślę, że scrollując waszego walla na Facebooku, natrafiając na taką reklamę, myślę, że zwrócicie uwagę ze względu właśnie na żółtą czcionkę i brzydki, odręczny napis.
Tą taktykę stosuję od niedawna, przynosi duże efekty właśnie między innymi na tym przykładzie, który omówiłem, gdzie za pięćdziesiąt złotych dotarłem do co trzeciego mieszkańca miasta ze swoją reklamą, ze swoim przekazem i to dwa razy na każdego mieszkańca. Każdy z mieszkańców, co trzeci mieszkaniec widział moją reklamę trzy, dwukrotnie, przepraszam. Kolejna rzecz tutaj tej kreacji reklamowej to ten tekst. To może też Wam się wydawać infantylne, przejadłe, takie stosowanie tych emotikonek, jednak to działa. Działa i radzę stosować różne takie właśnie graficzne wyróżniki. Proponuję też co do czcionki stosować, nie pisać wszystko wielkimi literami. To, co chcecie wy podkreślić, napiszcie długimi, dużymi literami. W tekście, jeśli stosujecie małe litery, to stosujcie dużą literę na początku każdego wyrazu. To skupia wzrok. Warto dać także link do swojej strony internetowej, a także podlinkować tą grafikę, czyli w momencie, kiedy ktoś kliknie w tą grafikę, zostanie przeniesiony na Waszą stronę internetową. Jeśli wstawiacie post normalnie na Facebooku, wstawiając jakieś zdjęcie, nie macie takiej opcji. Ktoś, kto kliknie w taki post wstawiony na Facebooku, kliknie w Wasze zdjęcie i nie zostanie przekierowany na Waszą stronę internetową, tylko otworzy mu się w oddzielnym okienku ta grafika. Robiąc reklamę właśnie w menadżerze reklam, możecie zrobić to właśnie w ten sposób, że ktoś klikając w zdjęcie zostanie przekierowany na Waszą stronę W W W. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Mój adres sobie skopiuję i tutaj właśnie jest taka rubryka dodaj adres U R L witryny. Zaznaczamy ptaszkiem i tutaj wklejamy adres mojej strony i już ten obrazek będzie podlinkowany. Dalej schodzimy niżej. Tu możemy zmienić ten nagłówek, który jest wyświetlany poniżej. Ja sobie go zmienię. Wkleję tutaj, napiszę tutaj nazwę, nagłówek, który jasno i konkretnie mówi, czego się, czego widz może, użytkownik Facebooka oczek-, może oczekiwać po tej reklamie. Wezwanie do działania możemy sobie tutaj wstawić. Mamy tu kilka e, przykładów. Wstawimy wyślij wiadomość. Powiem szczerze, lepiej działa właśnie pisanie. Ludzie częściej korzystają z Messengera w tych reklamach niż na przykład dzwonią. Nie wiem czemu ludzie się nie chcą dzwonić, e, wolą napisać. Jednak jakieś społeczeństwo ma opory przed kontaktem e, właśnie telefonicznym z obcą osobą. Tak, wszystko wydaje się ok. Jak widzicie, Facebook nie wywali mi tu żadnej informacji, że obraz jest za duży tego obrazka.
Wszystko wygląda ok. Można przejść do finalizacji tego tworzenia tej reklamy, klikając tutaj zielony przycisk z napisem potwierdź. Facebook jakiś czas będzie sprawdzał tą reklamę. Jeśli nie zawiera grafika różnych niedozwolonych treści, jak na przykład przemoc, erotyka, to reklama zostanie klepnięta. Miałem taki kiedyś przypadek, gdzie reklamowałem fanpage sklepu, który sprzedaje piły mechaniczne i w reklamie był obrazek pana, który trzyma piłę i Facebook mi zablokował konto. Dopiero musiałem się odwoływać, ponieważ no, uznał, że ta reklama namawia do agresji. I to fuksem mi się udało, że mi odblokowali konto, bo w większości przypadków, jeśli jest ban, to ciężko, ciężko, yy, ciężko to odkręcić. To wszystko na dziś. Yy, potwierdzenie elementów, jak widać, troszkę trwa. Jeśli masz jakieś pytania, napisz komentarz, adres mailowy znajdziesz w opisie tego filmu. Adres do mojego bloga również, jeśli chcesz, żebym poprowadził za Ciebie kampanię reklamową, bądź pomógł Ci tworzyć stronę W W W, napisz do mnie. To wszystko na dziś, trzymaj się, cześć.